O Mai Sablewskiej, autorce ponadczasowej książki 10 sposobów na modę, którą aktualnie możemy zobaczyć w kolejnej odsłonie programu 10 lat młodsza w 10 dni.
Dobrze, to pierwsze pytanie. Czy w czasach szkolnych lubiłaś matematykę?
Nie. Nie. Moją wychowawczynią była nauczycielka matematyki i niestety nie miałam z nią chemii. W sensie nie była to moja ulubiona pani nauczycielka, więc jakby też tą matematykę nie weszłam tak, jakbym chciała wejść. Chociaż szczerze mówiąc, bardzo szybko nauczyłam się jako dziecko tabliczki mnożenia i takich podstaw, jeszcze z moim dziadkiem. I to było wspaniałe, ale potem jakby dużo bardziej fascynowała mnie geografia, fizyka niż właśnie matematyka.